Gdybyśmy z górki nie snajpili, tylko od razu pojechali, no to co innego, nie?
Ej, jadę tu, jadę tu, jadę tu.
Ja tutaj.
Jedziesz.
Jadę tu.
Nie, Zgredek, ty tu. Ty tu, Zgredek. Tam ogarnę.
Oksygeni pasywa, ale nie strzelaj po sojuszniku, proszę cię.
Będę, będę po tobie napierdalał.
Zresztą chiefów na przestrzale dwa sześć zero, dwa siedem siedem wjeżdżacie pod tę ścianę, tak?
Dobrze.
Guziec, Patryk, Tomek, skręcajcie w prawo,
E, E i pasyw E. Zgredek jedzie tutaj, tutaj ze mną jeszcze jakiś jeden chief, reszta na snajpie i nie blisko siebie, żeby kurwa nie dostać. Kosa, rozumiesz, co mam zrobić? Jedź!
Kropka!
No jedziesz, dajesz, kurwa! Nie blokować kosy!
Tak jest, kapitanie.
Jawohl.
Przyjąłem.
Nie zginiesz, kurwa. Lufa w lewo, krzyż Rosja i będzie dobrze.
On ci poważnie mówi, krzycz. Pomagam.
Tutaj musisz jechać, kurwa, jak najszybciej tam i do ściany.
Sebek? Halo, Sebek?
Skąd?
Za daleko.
Jak to?
Chyba zniknie.
Ebr?
Dobra, jakiegoś pasywa chciałem.
Kosa, lufa w lewo, lufa w lewo.
Daję tego E B R znowu na spota.
Ebr? Ebr, Ebr, Ebr.
Nie pikuj, nie pikuj to kosa, nie pikuj.
Rower, jak tu już pojechałeś, to się tu stoi, gdzie ja, żeby tego Ebra przestrzelić.
Ebr?
Ebr, chiefy! Chiefy! Arta niech da kurwa te konie na łeb.
Oksygeni, ty miałeś w tym pasywie stać.
No, w, po ich stronie oksygeni. Ebr z góry? O, spotnął mnie. <clears throat> Tutaj jest więcej czołgów, tu jest więcej czołgów, tu jest więcej czołgów.
Arta K D.
To nie zbieraj grządeka.
No ale to...
Ile on ma H P?
Full.
A ty?
No pięćset? siedemset? No przyjąłem od Arty za pięćset?
To Arta niech się skupi na tym Ebrze. Wszystkie arty trzy, skupcie się na tym Ebrze. Rządeka musisz wytrzymać jeszcze dwadzieścia sekund.
Ja wiem o tym, no spokojnie.
Zaświeć im, żeby widziały wcześniej. No, Rządziela?
No to nie ode mnie troszeczkę zależy.
Dostał coś?
O, zero.
Zero.
No.
Tak, rządeka zginie.
Ale bo wszystkie strzeliły, zanim był spotnięty.
Ja ginę chyba. Dostałem wszystkie kółka.
Guzie, co ty robisz? Cię tu nie miało być w ogóle.
Podjechałem tu, bo rower to nie podejdzie do siebie.
Jedna arta zrobiła mi więcej.
Próbuj uciec, może.
Ucieknij, tak, ucieknij.
Ja nie dam rady. No dobra.
No dasz radę, ucieknij. Eb sprawę.
Ebr. Za długo był w tej samej pozycji.
Nie wiem, wiedziałem, żeby wziąć artę, bo te nasze arty to...
Jest naprawdę niesamowite, nie?
Jedna arta
Ich Ebr ma full, a nasz kurwa dwieście.
Niech mnie teraz da arta, nie? To już w ogóle będzie cud.
Się boostować zaraz?
No. Ebry w krzaku, nie, nie. Możesz się zboostować, Gaspanczo. Arty, przycelujcie się tu. Zgredek, dałeś mu pestkę, czy nie dałeś?
Nie, bo piknął tak Tylko jażno.
okay. Arty K D są Gaspanczo, w sensie jedno. Tutaj I dwa czołgi.
No i nie wiadomo.
Celować wszystkim tutaj.
Tu będzie Ebr na lewo.
Tak, Ebr i F C B na wprost i Chieftain na wprost. Ebra lepiej by było zdjąć tymi artami, ale... Teraz arty mu dadzą. Spróbujcie tego Ebra artami.
R T K D. R T K D.
O! O kurwa! Jeszcze, jeszcze kurwa mu tam jedna, arta jeszcze jedna. Nice, nice, nice. Kurwa, kto mu tak zajebał?
No to tam pierdolił, że nasze arty nic nie robią.
Dobrze, Til, dobrze. Til, ty jesteś dobry artylerzysta. Fanfar niby też dobił, Patryk tylko nic nie zrobił.
No i
Tu są trzy czołgi, Gaspanczo. Arty jak przeładują, możesz tam spotnąć.
Przeładowanie?
A za ile on dostał tam?
tysiąc dwieście siedemdziesiąt.
tysiąc dwieście siedemdziesiąt.
No to spłaciły cię te arty, Grządziela.
No to chociaż tyle. <laughs> Jestem happy.
Piknął, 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 nice.
Dostał.
I teraz trzy arty powinny go skończyć.
No, jeszcze dwa, jeszcze
Na
Jeszcze jedna?
Trochę.
A, zabrakło. Dobra, trzech dostałem przy kąt.
Ej, można w takie załamanie tutaj strzelić, tam może być F C B. Rządziela, nudzi ci się?
Troszeczkę.
Przelewanie?
Kredek, a jakbyś podbił, byśmy zaryzykowali na następny tem. I spróbował to zaświecić.
Dobra.
Gaspanczo, poczekaj chwilę. Niech Zgredek spróbuje to zaświecić. A, bo wy wcelowane tu, tak? Tak. No dobra, to stop, to tutaj wcelujcie się, Gaspanczo wam jeszcze zaświeci i następną będziemy to świecić. Więc Zgredek jeszcze nie, nie, nie pikuj tam.
Konia mają. Dobra. Jest S T B K, jest S T B K, S T B K, S T B K, S T B K. Gaspanczo, według mnie ty tam trochę ryzykujesz, tam trochę... Chyba
nie mogę zjeżdżać na dół, bo ma arta lepszą rzutę. tak
Wiem, wiem, ale ogólnie ty tam podjeżdżasz po metrze, po metrze. Ale dobra, to jest twój styl, nie ma znaczenia. Arty wszystkie strzeliły, to skupcie się na koniach, dajcie przeładunek. No to fanfar, czemu nie strzeliłeś, no?
No bo jeździł tam.
No ale to... Czas cenny, tak?
Poczekaj, dupnę na konia i już tam ci skupię.
trzy zero gdzie postawiłeś, skurwysyn. Nice.
Dobra. Arty wszystkie strzeliły, tak? Halo?
Tak.
Nie tak.
dwa sześć zero prosi się o wpierdol chyba.
S K ma osiemset jak coś.
Tego dwa sześć zero?
No to
On tam coś dostał w ogóle?
Nie.
Dobra, niech tu zostanie jeden chief, reszta jedziemy na tą stronę.
Ładnie.
Na traku.
Ten dwa sześć zero się nie rusza.
Ładnie. Jeszcze jedna?
Leci.
Pięknie. trzysta H P mu zostawiliście.
Ja tak jak pikowałeś, czy nie pikowałeś?
Nie, nie pikowałem.
Dobrze, dobrze, dobrze. Według mnie Tak, ale według mnie arty powinny w tą grupę teraz walnąć.
Trzy czołgi na hita.
Wycelujcie się artami tu. Przeładunek arty. Nie strzelaj, nie strzelaj, przeło.
Ale dobiję go.
Nie.
Nie, nie widać go, nie widać go.
Nie strzelaj, tu się skup. Skupiony jesteś? Arty skupione tam?
Tak.
No to Zgredek piknij.
Już.
Wiem, czy to bardziej od prawej nie trzeba. Kto za mną jeździ? Grządeka, nudzi ci się? Szczelcie tu na ślepo, w tą dziurę.
Proszę.
Grządeka, co ty robisz?
No ale, ale co ja mam robić?
Przestań. Przydasz się potem na przykład, żeby się zboostować i zabić arty?
A czy ja coś, nie wiem, jeżdżę jakoś bardzo open? Jeszcze
Ale po co tu robisz? Bądź gdzieś, gdzie możesz szybciej pomóc.
Czyli?
Jeden chief niech mi to sprawdzi, ale tylko safe pick.
Dobra.
I tu mógłbyś snajpić do Ebra.
Dobrze, już wracam i będę snajpił tam do Ebra. Później się zboostuję.
sześć minut nam zostało, a kurwy kampią.
Wchodzi tutaj. Wchodzi tu. Stoją tutaj na rogu, wchodzi.
Co, podjeżdżać teraz tym tutaj?
Arty, wcelujcie się. Zaraz tym będziemy podjeżdżać.
Ja tu pukam i spota nie dostaję.
To to. Dobra.
Arta? Widać ktoś oprócz mnie?
Arta jedna K D? Dwie K D, K D.
Widzi ktoś Artę oprócz mnie? Jak coś to Arta. Dobra, ja dobiję, ja dobiję, ja dobiję.
Pięknie.
Nice, nice, przebijcie, elo, kurwa. Aj, taś, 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 taś.
Dobra, do mnie, tu od góry dwa chiefy, do mnie jakiś chiefy, reszta będzie, nie wiem, od dołu czy tędy wbijać.
Ci, y, S-koń?
S-koń jedzie, tak.
No open.
Ja tego dobiję.
Ja mu dam jedną. Chyba.
Mogę już tu podjeżdżać, nie tam.
Tak, wy już podjeżdżajcie tędy, rower też podjeżdżaj.
Że ja też mogę podjechać?
Weźcie go strachujcie do
Pięknie.
Nice. Trzy chiefy górą jednak, trzy chiefy górą.
Dobijam tego Dobijam.
Arta dobij tego dwieście. Dobrze, jest i drugi.
Czy oni grają w dwunastą?
O!
Ja pierdolę.
Przebicie!
Za ile?
tysiąc czterysta.
Za ile?
tysiąc czterysta.
czterysta.
Z P P K.
Dawajcie górą już tu wjeżdżacie w to, a my tu w trójkę fokusujemy te trzech, co na nas wyjadą. Ale na szeroko, Tomek, Tomek Guziec na szeroko.
Jaki macie wynik? Jaki macie wynik?
No już wygrywamy.
cztery zero. Wygramy.
Kończcie, bo cztery minuty są, a mamy ideali i jeszcze drugą.
Dobra, już, już, już.
Arty bijecie tego S C B K?
Dobra, Tomek, Gigant, Guziec, wyjedźcie, wy też tu wjedźcie, wyjedźcie w to, wyjedźcie w to. Jak te konie stoją, napierdalać arty te konie.
Ale tymi artami.
W troje M H P. Yy, Ebr się na
Dawać jechać już jeden po artę, a reszta zabić te chiefy, tego konia.
Ej, bo pojadą w dwóch na kapę, no i się jest porażka.
Ej, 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 ej!
Fast.
Oksygeni!
Mam gąskę.
Kurwa guzie!
Gąskę mam.
Jedź pak po tą artę.
Ej, bo już jest dwa tysiące przewagi tylko.
Na co ty tam pak? Tak, przestań.
No zobacz, te czołgi są
Jaki wynik macie?
osiem trzy.
osiem trzy.
Już, już, jedź tam pak.
Serio, co chcesz? Co chcesz na... Co chcesz na kopalni za czołgi? Pojedziesz sobie ideali, ja wezmę tą autostradę, to dokończę. I tylko wejdziesz tam do tego mojego składu.
Aha, a nie, nie podmianek żadnych, okej, dobra.
No będziesz miał...
Wolałbym zgredka jakiś tych tutaj.
Ale no to musicie skończyć, no macie trzy minuty, ja nie mogę...
Stop na kapie w trzech! Zabić ubota. Jedź tam pak! Ile czasu pak potrzebujesz?
Te turbo załadują. Oni trzy arty mieli.
Ale stałeś tu. Tak.
Ty nasz, te dwie arty nic nie robiły przez całą bitwę.
Dobrze, nice, nice, nice. Kurwa, jakie tam przebicia dostały. Chyba cztery przebicia poszły w tej bitwie.
Ja widziałem trzy na pewno.
E, e, szkło.
Ja się najbardziej przydałem, kurwa, w tej bitwie.
Tak.
Cyrus, na którą tam chodzimy?
Tak.
O kurwa.